Podobnie jak w zeszłym roku, tak i tym razem obchodziliśmy kolejną, już ósmą rocznicę gry Battlefield cztery. Organizatorami eventu były plutony W T W K oraz E X B. Na specjalnie kupionym serwerze przez W T W K zebraliśmy się o godzinie dwudziestej, by wspólnie uczcić grę, która mimo swojego wieku nadal przyciąga wielu fanów. Dzisiaj przedstawiam wam skrót gry z paru rund z różnych map. Starałem się uchwycić w filmiku jak najwięcej graczy, także jeśli brałeś udział w evencie, powinieneś być na tym nagraniu. Jeśli chcielibyście pograć razem z nami, zapraszamy na serwera Discord Plutonu W T W K oraz E X B. Linki znajdują się w opisie pod filmem. To tyle na dzisiaj ode mnie. Mam nadzieję do zobaczenia na polu walki. Pozdrawiam, trzymajcie się. Pa, pa.
No i chuj. Znaczy nie żyję.
Są urodziny czy stypa?
To wy nie stworzycie, nie?
Chomik, nie umieraj, proszę.
Nie umieram.
Niech gwiazdka pomyślności
Nigdy nie
zabraknie. Nigdy nie zagaśnie.
Tak jest.
Bez, bez
Kościół podnoszę.
Nie rzucaj do mnie granatami.
Było ciężko, gubiliśmy się.
Gościu, skąd? Co to było?
Jezus.
I była taka rozgrzewka, rozgrzewka była i chciałem, miałem A Z W R-kę, wiesz, no moje celowanie nie jest jakieś tam, wiesz, ko ko kozackie. On biegł na mnie, biegł na...
Dobra, dobra.
Tutaj.
To jest jedyna osoba.
Leżącego, leżącego.
Tylko stać, jakieś bana mieli i co, i grają dalej?
Nie, Makro nie
Oj, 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 tu było.
Znaczy jak mógł dostać bana, jak serwer jest on wczoraj kupiony, Hansi?
<laughs> Ja żartuję.
No, wywal go tak samo.
Pięć godzin temu się zalogował do serwera. Znaczy do Battlefield'a.
No to poszedł.
Czekaj, ej, ziomek, czekaj, aptekę ci...
Może to jest?
No C cztery nie wypaliły ja!
Tam jest to jeszcze. Chomik. Zawsze stówkę, kurwa. No chyba, że tak poprzednio na... O kurwa, plecy, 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 banku, banku, banku tam kampi.
Ja, ja już dostałem, tak. I dostałem to, co chciałem.
Strzelają.
Aj.
Tak.
A rury już wysadziłem, tak? Dobra. Jakby się ktoś pytał, to ja zawaliłem tego.
Na moście jest.
Aj. Wszyscy z dalej biegają.
Co porobili?
A ja.
Lepiej, nie? W takim miejscu.
Dawaj kościół, on zraniony.
To porobili i mają.
Pod tobą.
Ej!
On się patrzy tylko na prawo.
Brzydzi się lewo.
Ale ja mówię, że jak, jak pojazdy, to trzeba by serwer startować.
Locker e, z czołgami i śmigłowcami.
Leony, ty gałgan, jesteś najgorszy dziś.
Nie.
Nie mogę, ja widzę, na podglądzie cię widzę, to normalnie mówię.
Paszka.
Ja też raczej.
Był
Słuchajcie panowie, któryś z was to zrobił tutaj? Ale to... Aha, ale to...
Ile ma? Ile ma?
Trzy życia.
Mówisz?
Poświęcę się. O, warto było się poświęcić.
A gdzie byłeś teraz?
Bo, bo ja specjalnie się powstrzymałem, że nic zrobię z Odżapa, bo mówi, że nie robi, nie? Ja tak, tak się,
Mateo, dawaj, dawaj.
tak się powstrzymałem.
Dawali. Będzie strzelał jak baba z wesela z tą D M R-ką, a tu się okazało, że Banku z tym... z karabinem lata.
Ja tak czasem to nie odpali robię. E, słuchajcie, kończy, kończy się mapa, y, jaką przed następną?
Oj, na- na-
Ale mówię, że trzeba by restartować serwer.
Była amunicja i no jest.
Wiesz, jak on skacze. Ale może być trochę dumny jestem, a trochę mnie to przeraża.
Stworzyłeś potwora.
No dokładnie.
I zaś.
I bomba w oko.
Asysta.
No dobra, nie panikuj, już cię podniosą, przecież nie jest tak źle.
No, ale
Teraz ja biorę, teraz ja biorę na siebie ogień.
Asysta
Ogień Vancouvera.
Sil, co tak słabo dzisiaj?
Chodzą, chodzą, chodzą.
Jakoś chyba nie mój dzień.
Ojoj,
Oj, oj, oj.
ojoj.
Ale ja po robocie jestem, proszę.
Kurde, uciekła mi ta twoja apteka.
Oj, Stasiu, ale żeś tam wyczekał?
Nie panikuj. Poszłem, kurczę, myślałem, że cię nie dotłukę.
Rozumiem cię, ja, ja tak mam po, siedmiu, po siedmiu godzinach, kurde, roboty.
Ja pierdolę.
siedem godzin roboty.
Ja pier...
No ja raczej po...
O, ten Normalny, ładny.
No słuchaj, ja pracowałem kiedyś, jak jeszcze byłem
No bo ja na uniwersytecie jestem.
No.
Idę zobaczyć, co ja jestem.
Great sound!
Okej, Pysiek.
dwunastej to zawsze.
Wtorek po dwunastej, bo... E, co ja mówię, po dziesiątej. Czy jak będzie miał tego? Nie, ma, masz... No, dokładnie, no.
O kurwa. Ja to tam... A na poli już szykowałem bombę w oko i sam wyrwałem, no.
Odejdź.
No wiadomo.
Daszu.
Daszu.
Tak strzelam.
Jakby ktoś to nagrywał, to ja mam wrażenie, że dziewięćdziesiąt procent pytań to jest o Banego normalnie. Kto to jest? Kto to jest?
Mój, mój uczeń tak zwany. Kiedyś.
No ja bym się specjalnie nie chwalił.
No, co zrobisz?
No dokładnie, nie ma, nie ma co się chwalić tutaj.
Wyszkoliłeś potwora.
No, zrobiłem, zrobiłem potwora.
Tak. Yy. Stworzyłeś bestię.
A Kasper żyje w ogóle? Kasper jesteś?
Tak.
A. No, w końcu, kurde, bo... Bo nigdy ci nie było.
Ajajaj. Sorry, ci podniosłem.
A, Nie ma problemu.
Zepsułem.
Oj,
ja, ja naprawdę jest
Bo chcę w czołg, czołg.
Nie można.
Tak, na, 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 na dwanaście osób będziesz.
No to dawaj czołga i będzie fajnie.
Dobrze, już dochodzę do
No już.
Co ja zrobiłem?
Ja dlatego używałem
Jezu, co to?
Już zaczęło.
Discorda, dlatego że na T S-ie tyle co możesz pogadać, no nie? A na te, a na Discordzie masz tak łatwiej do gier. E, możesz pisać z ludźmi normalnie, masz serwery i tak dalej, i tak dalej. Więc dlatego używałem Discorda. T S jest fajny na jakieś zawody, no nie? Czy, czy gdzieś tam takie. No ja rozumiem.
Fit, mój przyjacielu!
Co się stało? Ja, bo ja nie wiem, ja nie byłem w
No co, jakoś bugowałeś się jak...
O Boże, ale glas.
T S nie jest za darmo? Też jest za darmo. A, na, telefon, na telefonach jest. Nie, na telefonach trzeba zapłacić. Chyba.
Nie, normalnie też.
Nie, normalnie jest za darmo.
T S na telefonach tylko płatny.
Tak, tak.
A, to nie, to się zmieniło. Bo...
T S na telefon. Ale tam skosiłem chłopaka.
Jak, tak jak masz koło setki F P S, to
Jezu, zniknąłeś mi w krzakach, Bartek.
Uwagi, nie? Przynajmniej ja, ja tak w B F mam teraz koło, bo, bo Willet, Willet sobie do Microsoftu jest.
Oj.
Jeśli...
Aj?
Wy już wszyscy macie live'a? Że tam...
Prawie wszyscy.
Na farcie trochę.
To ma przesłane.
Tak.
Nie, my nie mamy przesrane.
Prawie. Co to było?
Byłem ja.
A to tylko dlatego, że, że punkty się nie liczą, to nic nie podnosi.
Serio? Nie liczył się?
To jest, ty, walnąłem cię serię.
O, wygraliśmy.
Jezu, Chryste, jakie
Spadam, dzięki wam za
Nie wydaje ci, że ten Zigzaur, nie wiem jak to się czyta dokładnie, ten koleś.